Włączyć. O, jestem. Dzień dobry. Otwieram trzynaste posiedzenie Komisji Oświaty i Spraw Społecznych. Witam wszystkich radnych, pana wójta, panie kierownik. Zaczynamy. Porządek obrad otrzymaliśmy y, wcześniej. Wszyscy mieliśmy czas, żeby się zapoznać. Obecni są wszyscy członkowie komisji, w związku z tym przejdźmy do punktu drugiego. Opinia komisji dotycząca projektu uchwały w sprawie ustalenia planu sieci oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych prowadzonych na terenie gminy Giżycko. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, zgodnie z ustawą Prawo oświatowe do kompetencji Rady Gminy należy ustalenie sieci prowadzonych przez gminę publicznych przedszkoli i oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych. W przedłożonym projekcie uchwały Rady Gminy w Giżycku proponuje się pozostawienie oddziałów przedszkolnych w obecnie funkcjonującym stanie, zgodnie z obowiązującym już planem sieci szkół, w który od pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku została włączona szkoła podstawowa w Spytkowie. Tak zorganizowana sieć oddziałów przedszkolnych pozwala objąć opieką wszystkie dzieci, których rodzice zadeklarują chęć korzystania z oferty placówek na terenie gminy Giżycko. Zakłada się utrzymanie dotychczasowej sieci oddziałów przedszkolnych w szkołach jako optymalny sposób realizacji przez gminę Giżycko zadań z zakresu opieki przedszkolnej. Ten projekt, który Państwo widzicie, był przekazany Warmińsko-Mazurskiemu Kuratorowi Oświaty w Olsztynie, który wydał pozytywną opinię w sprawie przedstawionej sieci. Ta uchwała ma bardziej charakter porządkowy, bo jak już wspomniałam, ta sieć funkcjonuje, bo jakby te nasze oddziały przedszkolne są, są częścią szkół, a, a sieć szkół już istnieje. Jeżeli chodzi o samą treść uchwały, to pozwólcie Państwo, że przedstawię. Paragraf pierwszy. Ustala się sieć oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych funkcjonujących na terenie gminy Giżycko. Punkt pierwszy, dla których organem prowadzącym jest gmina Giżycko. Podpunkt A. Oddziały przedszkolne w Szkole Podstawowej imienia księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego w Bystrym z siedzibą Bystry dziewięć A jedenaście pięćset Giżycko. Podpunkt B. Oddziały przedszkolne w Szkole Podstawowej imienia Kazimierza Jagiellończyka w Wilkasach z siedzibą Wilkasy, ulica Olsztyńska dwadzieścia dziewięć jedenaście pięćset Giżycko. Podpunkt C. Oddział przedszkolny w Szkole Podstawowej imienia Marii Konopnickiej w Upałtach z siedzibą Upałty jedenaście jedenaście pięćset Giżycko. Punkt drugi. Prowadzonych przez inne organy na obszarze gminy Giżycko i tutaj podpunkt A. Oddział przedszkolny w Szkole Podstawowej w Spytkowie, gdzie organem prowadzącym jest Stowarzyszenie Edukator w Łomży z siedzibą Spytkowo czterdzieści jeden jedenaście pięćset Giżycko. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Giżycko i paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Dziękuję bardzo. Jeżeli są pytania, to proszę.
Dziękujemy. Czy ktoś z radnych ma jakieś pytanie odnośnie projektu uchwały? Nikt. Dziękujemy. Przejdźmy zatem do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem pozytywnej opinii komisji dotyczącej projektu uchwały w sprawie ustalenia planu sieci oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych prowadzonych na terenie gminy Giżycko? Proszę podnieść rękę. Dziękuję jednogłośnie. Punkt trzeci. Informacja o wypoczynku zimowym dzieci i młodzieży z terenu gminy Giżycko. Proszę Panią kierownik.
Hasłem przewodnim ferii zimowych było Żyj w zgodzie z naturą. Zajęcia odbywały się w świetlicach wiejskich oraz w Gminnym Ośrodku Kultury i Rekreacji w Wilkasach, w sumie skupiając trzystu dziesięciu podopiecznych. Tematy, które były realizowane podczas zajęć, pozwalały pogłębić wiedzę z zakresu ekologii oraz zdrowym odżywianiu. Tegoroczne ferie obfitowały w wiele atrakcji połączonych z warsztatami i zajęciami edukacyjnymi. Przy współpracy z Z U O K Spytkowo odbyły się warsztaty ekologiczne z recyklingu pod nazwą Detektor Plastiku. Zorganizowane zostały wyjazdy na lodowisko, do kina Nowa Fala w Giżycku oraz Centrum Aktywnego Wypoczynku Gwarek, gdzie odbywały się zajęcia z animatorami oraz warsztaty kulinarne. Dzieci uczestniczyły również w wycieczce do edukacyjnej sali zabaw Kolej na klocki w Ełku. W GOKiR prowadzone były zajęcia ruchowe, taneczne i teatralne, zakończone spektaklem Czerwony Kapturek. Edukację dla dzieci pogłębiliśmy o cykl spotkań z służbami mundurowymi. To jest żołnierz, kominiarz, listonosz, pilot, leśnik, harcerz oraz ratownik M O P R. Korzystaliśmy też z infrastruktury Parku Wodnego w Wilkasach, gdzie odbywały się zajęcia na hali sportowej, kręgielni, ściance wspinaczkowej oraz basenie. Nie zabrakło ogniska z kiełbaskami. Wiele atrakcji miały również dzieci i młodzież uczęszczające na zajęcia w świetlicach wiejskich. W tym roku zrezygnowaliśmy z zamawianych posiłków, zastąpiliśmy je warsztatami kulinarnymi, dzięki którym dzieci samodzielnie lub z pomocą świetlicowej mogły przygotować różnorodne potrawy. Towarzyszyła temu przedsięwzięciu szeroko pojęta integracja. W każdej świetlicy odbyło się również ognisko. Nie zabrakło wyjazdów sportowych i rekreacyjnych poświęconych nauce jazdy, nauce jazdy na łyżwach, zwiedzaniu twierdzy Boyen, kąpieli w basenie oraz gry w kręgle w parku wodnym w Wilkasach. Animatorzy świetlic dużą uwagę skupili na edukacji, bezpieczeństwie oraz uwrażliwianiu na ekologię. Wspierali w tym zaproszeni goście, leśnicy, strażacy, żołnierze z Wojsk Obrony Terytorialnej. Zajęcia muzyczne prowadził Dariusz Jotko, instruktor GOKiR Wilkasy. W trzech świetlicach odbyły się warsztaty z zakresu przemocy rówieśniczej w Upałtach, Spytkowie i Kamionkach. W tym roku koszt uczestnictwa w zajęciach w GOKiR wynosił trzydzieści pięć złotych za tydzień. W świetlicach wiejskich były prowadzone zajęcia nieodpłatnie. Ferie zostały współfinansowane z Gminnego Programu Profilaktyki Rozwiązywania Problemów Narkotykowych i Alkoholowych. Dziękuję.
Dziękuję. Dostaliśmy od pani dyrektor w międzyczasie, przepraszam, przechrzciłam. <laughs> Harmonogram cały ferii widzę, że był bardzo atrakcyjny. Jeszcze tylko proszę mi powiedzieć, trzysta dziesięć podopiecznych mieliście z całej gminy, to bardzo dużo.
Tak.
No tak mi się wydaje, nie?
czterdzieści dzieci przychodziła na zajęcia do Gokiru. Mniej więcej po dwadzieścia, dwadzieścia parę osób było w świetlicach wiejskich.
Super. Dziękuję. Czy ktoś jeszcze z radnych ma jakieś pytania?
Czy tylko dotyczące tych spraw, czy czegoś innego?
Na razie odnośnie tak, informacji o wypoczynku. Nie, to dziękuję bardzo. Przejdźmy do punktu czwartego, sprawy różne i wolne wnioski. I teraz proszę bardzo, pani Michalina.
Na spotkaniu w Świetlicy Wiejskiej w Kożuchach Wielkich część osób pytała mnie o, o to, kiedy są, czy są organizowane nadal kolonie i półkolonie dla dzieci w naszej gminie. I niektórzy zgłaszali takie uwagi, że są podawane informacje zbyt późno i wtedy, kiedy się oni zgłaszają, to już na przykład nie ma miejsc. Chciałabym tak bliżej o tych sprawach się dowiedzieć, żebym mogła przekazać zainteresowanym. Dziękuję.
Jestem w tej chwili na etapie przygotowywania przetargu odnośnie dokumentacji przetargowej odnośnie półkolonii i myślę, że w przeciągu tygodnia powinnam mieć już gotową dokumentację. Zostanie ona udostępniona dla osób, które zajmują się taką organizacją, bo jakby no, gmina organizuje tylko półkolonie, czyli całość organizacji jest przekazywana już podmiotom zewnętrznym. I myślę, że jak już zostaną wyłonione osoby, które będą to organizowały, to, to będzie. Myślę, że to jest kwestia miesiąca, kiedy już takie ogłoszenie będzie na stronie B I P udostępnione. To znaczy ogólnie na stronie gminy i będzie udostępnione dla wszystkich, tak? Informacja, że można się zgłaszać. Z tego, co się orientuję, jakby no, wchodzę dopiero w ten temat. W tamtym roku taka informacja była udostępniona właśnie w zakładce oświata. Tam jest taka zakładka odnośnie właśnie półkolonii dla dzieci. I tam też to będzie, jeżeli jest taka potrzeba, oczywiście na stronie Facebooku będą, będę wysyłać również tutaj może za pośrednictwem Ewy, pani dyrektor z Gokiru, informacje, żeby były też w świetlicach szkolnych, także myślę, że wszyscy będą poinformowani o tym.
A ja jeszcze powiem odnośnie Gokiru.
Mhm.
W tamtym roku pierwszy raz organizowaliśmy takie półkolonie na zasadzie takim, jak był wypoczynek feryjny. Bardzo dobrze się to sprawdziło. W tym roku planujemy też dwa tygodnie i to będzie bodajże ostatni tydzień czerwca i pierwszy tydzień lipca, jeżeli chodzi o Gokir.
To jeszcze ja tylko dopowiem, że w tamtym roku było bardzo duże zainteresowanie, dlatego też no niestety, ale nie wszyscy mogli z tego skorzystać. Ale spróbujemy tyle miejsc mieć, żeby w tym roku było, było można zapisać swoje dziecko.
Dziękujemy. Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze ma jakieś uwagi albo pytania? Nie. Dziękuję bardzo. W takim razie zamykam posiedzenie komisji. Do zobaczenia.